Witaj w świecie luksusu i wysokich standardów branży beauty. Jestem Aleksandra, znana jako Beauty Boss. Od ponad 9 lat wspieram założycieli salonów w budowaniu silnych marek, zwiększaniu zysków oraz znajdowaniu prostych rozwiązań dla dynamicznie rozwijających się biznesów. Moje praktyczne podejście do rzeczywistych problemów w branży beauty pozwoliło mi zdobyć zaufanie jako mentor i szkoleniowiec. Jestem również współtwórczynią aplikacji Beauty Check, czyli systemu do pełnej dokumentacji dla salonów. Zapraszam Cię do świata pełnego wiedzy, doświadczenia i praktycznych rozwiązań. Szept luksusu w Twoim salonie, czyli mistrzowski storytelling dla marek beauty. Storytelling to nie tylko domena luksusowych marek czy wielkich korporacji. To uniwersalna technika, która może przynieść i przeważnie, jeśli ją się wdroży, przynosi niezwykłe rezultaty w każdym biznesie, w tym wypadku w salonie beauty. Wyobraź sobie, że zamiast słuchać nudnych opisów zabiegów, bardzo schematycznych, opowiadasz klientkom fascynujące historie transformacji, które poruszają ich serca, emocje i inspirują do działania. W świecie, gdzie konsumenci są bardzo bombardowani setkami reklam dziennie, storytelling daje Ci szansę na wyróżnienie się spośród tłumu i tworzenie głębokiej, emocjonalnej więzi z Twoimi klientami. To nie tylko sposób na prezentację Twoich usług, ale również na budowanie marki, która zapadnie w pamięć i zyska lojalnych klientów, czyli ambasadorów Twojej marki, czyli osoby, które wracają, polecają i bezinteresownie utożsamiają się z marką. Oto jak wdrożyć storytelling w swoim biznesie beauty. Pierwsza kwestia. Stawiaj na autentyczność. Twoje historie muszą być prawdziwe i autentyczne. Nie wymyślaj sytuacji tylko po to, by dobrze brzmiały. Zamiast tego skup się na rzeczywistych doświadczeniach Twoich klientów. Na przykład opowiedz historię klientki, która borykała się z trądzikiem przez lata, aż trafiła do Twojego salonu. Opisz jej frustrację, emocje, ale także nadzieję i wreszcie radość z osiągniętych rezultatów. Ważne jest to, aby nie krytykować konkurencji bądź innych zdarzeń, ale bardziej pokazać proces, mocno skupiając się na tu i teraz oraz Waszej wspólnej przygodzie. Autentyczne historie budują zaufanie i wiarygodność Twojej marki. A jestem przekonana, że tych historii masz mnóstwo, tylko ubierz je w piękne słowa i zacznij się nimi dzielić. Druga kwestia, wzbudzaj emocje. Dobrze skonstruowana historia powinna wywoływać emocje u odbiorców. Pamiętaj o momentach zwrotnych, które angażują i pozwalają się utożsamić z bohaterem. Opisując historię klientki z wyzwaniem skórnym, podkreśl jej początkowe obawy, moment przełomu podczas konsultacji w Twoim salonie i euforię po zauważeniu pierwszych efektów terapii. Emocjonalny przekaz sprawi, że Twoja historia zapadnie w pamięć. Nie używaj słów fajnie, udało się, tylko używaj słów, które są emocjonalne, z pełną ekscytacją, pasją, zaangażowaniem. Kocham, uwielbiam, miłuję się. Dodaj słowa emocjonalne, a na pewno historia o wiele szybciej zapadnie w pamięci. Trzecia kwestia. Zachowaj strukturę narracyjną. Każda historia powinna mieć wyraźny początek, rozwinięcie i zakończenie. Od dziecka jesteśmy tego uczeni, więc również trzymaj się tych trzech wytycznych. Zacznij od przedstawienia problemu klientki, następnie opisz proces diagnostyczny i dobór odpowiedniej terapii. Na końcu przedstaw osiągnięte rezultaty. Pamiętaj o zachowaniu ciągu przyczynowo-skutkowego, aby historia była logiczna i przekonująca. Jeśli dodałaś różne terapie łączone, nie bój się o nich wspomnieć. Nie mów, że udało się, tylko jakie podjęłaś kroki, aby osiągnąć dany rezultat, dany cel. Oczywiście nie chodzi o to, że masz w szczegółach mówić, jaką dobrałaś terapię, ale chodzi o to, żeby odbiorca słyszał, że personalizujesz zabiegi i właśnie podejmowałaś różne kroki, analizowałaś skórę, potrzeby i na sam koniec dobrałaś odpowiednią właśnie terapię zabiegową, która opiera się na Twojej niesamowitej wiedzy. Czwarta kwestia. Stwórz bohatera, z którym można się utożsamić. Twoi potencjalni klienci powinni móc odnaleźć siebie w historii, którą opowiadasz. Opisując przypadki klientów, dobieraj takie, które reprezentują różne grupy wiekowe, typy skóry czy problemy estetyczne. Dzięki temu większa liczba odbiorców będzie mogła się zidentyfikować z bohaterami Twoich opowieści. Również staraj się opowiadać historie, które mogą być bliskie Twojej klientce. Na przykład jeśli ktoś przychodzi z przebarwieniami, a blizny potrądzikowe go nie dotyczą, zacznij opowiadać historię o przebarwieniach, a nie o trądziku. Jednak budując swoją pasję i eksperckość, warto też przeplatać w kolejnych etapach rozmowy historie również innych przypadków, bo nigdy nie wiesz, kto kogo zna. Ale jeśli masz zacząć od historii klientki, to nie zaczynaj od tej, gdzie osiągnęłaś najlepszy efekt, tylko od tej, z którą Twoja klientka będzie mogła się szybko utożsamić. Piąta kwestia. Przekazuj wartościowe przesłanie. Każda historia powinna nieść ze sobą wartość dla odbiorcy. Może to być inspiracja do zadbania o siebie, beauty porada, która zmieni życie, edukacja na temat pielęgnacji skóry czy motywacja do pokonywania własnych wyzwań, kompleksów. Pamiętaj, że sprzedaż jest wynikiem tego, co przekazujesz. Skupiaj się więc na historiach, które wnoszą coś pozytywnego do życia Twoich klientów i tak naprawdę pod koniec jest puenta, mantra, wniosek, przemyślenie, z którym dana osoba może wyjść. Szósta kwestia. Zachęcaj do działania. Na końcu każdej historii umieść jasne wezwanie do działania, czyli tak zwane call to action. Robimy to w postach, podczas rozmowy, kończąc wizytę w salonie. Również opowiadając historię. Może to być zachęta do umówienia się na konsultację, wypróbowanie nowego zabiegu czy zakup produktu pielęgnacyjnego. Daj odbiorcom konkretną wskazówkę, co powinni zrobić, aby osiągnąć podobne rezultaty jak bohater Twojej historii.
Zatem, aby skutecznie wykorzystać storytelling w Twoim miejscu beauty, stosuj następujący schemat. Pierwsza kwestia. Wprowadzenie. Przedstaw problem klientki, na przykład uporczywe przebarwienia po ciąży. Druga kwestia. Rozwinięcie. Opisz jej dotychczasowe próby rozwiązania problemu, stosowanie różnych kremów, masek czy domowych sposobów, które docelowo nie dawały rezultatów. Punkt zwrotny. Wprowadź moment, w którym klientka trafia do Twojego salonu i poznaje innowacyjną metodę usuwania przebarwień, otrzymuje opiekę, zaangażowanie, jest zaproponowany zabieg na podstawie szczegółowego wywiadu, a nie ten jej jedyny, który jest dostępny w ofercie. Rozwiązanie. Pokaż efekty zastosowanej terapii, zdjęcia przed i po, opinię klientki, jej nową odkrytą pewność siebie. Piąta kwestia, na zakończenie, klasycznie wezwanie do działania. Zachęć odbiorców do umówienia się na konsultacje lub zakup produktów do pielęgnacji domowej, które będą podtrzymywać efekty. Ciąg przyczynowo-skutkowy, nie zapominaj o nim. Pamiętaj, że storytelling możesz wykorzystywać nie tylko w bezpośrednich rozmowach z klientami, ale także właśnie w komunikacji online. Twórz angażujące posty w mediach społecznościowych, artykuły na blogu czy newslettery, opierając się właśnie na przedstawionym schemacie. Zadanie dla Ciebie? Wdrażając storytelling do strategii komunikacji Twojego salonu, zyskasz potężne narzędzie do budowania relacji z klientami. Zwiększasz rozpoznawalność marki i ostatecznie zwiększenie sprzedaży. Trzymam kciuki za Twój sukces i jestem pewna, że dzięki umiejętnemu storytellingowi Twoi klienci jeszcze mocniej zaangażują się w Twoją markę i będą chętniej korzystać z Twoich usług. Nie zapominaj, że storytelling zaczyna się od historii Twojej marki, kolejno usług, produktów i historii Twoich klientek. Więc zacznij od swojej historii, dlaczego zajęłaś się tą dziedziną, jaka historia za tym stała, że dzisiaj dbasz o kobiety i je uszczęśliwiasz, jak również mężczyzn, a kolejno na temat Twojej całej oferty twórz historię, a one z pewnością przełożą się na oczekiwane efekty i pragnienie pełnych grafików, jak i również rozpoznawalności marki i budowania właśnie silnego brandu w Twojej lokalizacji.
Dziękuję za wysłuchanie odcinka do samego końca. Jeśli ta wiedza była dla Ciebie wartościowa, koniecznie poleć ją dalej, udostępniając ten podcast z oznaczeniem mojego Instagrama beautyboss.pl. Więcej wskazówek czeka na Ciebie co tydzień w moim newsletterze Beauty News. A jeśli chcesz poznać pełną moją ofertę, zapraszam na stronę www.beautyboss.pl. Do usłyszenia niebawem. Aleksandra.